Pompowtryskiwacze Volvo czterysta dwadzieścia, trzysta osiemdziesiąt, czterysta sześćdziesiąt koni. Te są akurat Boscha. Można je łatwo poznać, bo mają tutaj cewki metalowe, a Lukasy czy Delphi mają plastikowe. Taki biały czy tam żółty plastik. Tu są właśnie wyciągnięte. Jeden się rozleciał. O, okazało się, że zabezpieczenie tej sprężyny nie utrzymało sprężyny, sprężyna wyszła. O, i to wszystko teraz tutaj mamy na wierzchu. Ale teraz temat y, najważniejszy, jak te pompowtryskiwacze ustawiać. To są boszowskie, więc ustawiamy je czujnikiem zegarowym. Na pozycji tutaj, to słabo widać, na pozycji jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie V jeden, V dwa, tylko jeden. Ustawiamy zawory ssące i pompowtryskiwacze. I te pompowtryskiwacze ustawiamy na trzy milimetry od punktu zero. Czyli luzujemy, wkręcamy, lekko wkręcamy do wyczuwalnego oporu i wtedy na czujniku zegarow-, czujniku zegarowym ustawiamy minus dwa lub minus trzy i regulujemy do zera. I taka jest procedura ustawiania pompowtryskiwaczy Boscha. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.